Szkoła to nie mury i sprzęt. Szkoła to ludzie i atmosfera. Mogli się o tym przekonać gimnazjaliści, którzy 27 i 28 kwietnia 2011 roku przyjechali do nas na drzwi otwarte. Zaprosiliśmy ich, żeby pokazać miejsce, w którym się uczymy i przekonać, że warto przyjść do naszej szkoły od września. Na gimnazjalistów czekało wiele niespodzianek, które przygotowaliśmy razem z zaprzyjaźnionymi jednostkami Straży Pożarnej, wojska i policji.
Ochotnicza Straż Pożarna w Wąbrzeźnie z przyjemnością przyjęła zaproszenie pani dyrektor na dni otwarte szkoły. Naszym zadaniem było zademonstrowanie naszego sprzętu, co uczyniliśmy w grupach dla młodzieży.
Strażacy z Ochotniczej Straży Pożarnej w Wąbrzeźnie pokazali, jak szybko i skutecznie ugasić pożar.
W dniu dzisiejszym przeprowadziliśmy symulację akcji ratowniczo-gaśniczej z udziałem Ochotniczej Straży Pożarnej w Wąbrzeźnie.
Jednostki wojskowe z Brodnicy, Chełmna, Grudziądza i Bydgoszczy przygotowały pokaz musztry wojskowej, patrolu saperskiego i wojskowego zwiadu. Obejrzeliśmy akcję ratowniczą prowadzoną przez Państwową Straż Pożarną w Wąbrzeźnie, w której jako pozorantki uczestniczyły nasze koleżanki z klasy trzeciej technikum.
Razem z wąbrzeskimi policjantami sprawdzaliśmy umiejętności psa wytresowanego do zadań specjalnych. Goście mogli zobaczyć uczniów naszej szkoły podczas zmagań sportowych. Odbyły się widowiskowe zawody strongman. Rozegraliśmy mecze siatkówki plażowej i piłki nożnej. Gimnazjaliści, którzy przybyli na drzwi otwarte, mieli poza tym okazję sprawdzić swoją koncentrację i celność w szkolnej strzelnicy oraz na symulatorze stanowiska ogniowego z użyciem karabinu szturmowego Beryl. Wypróbować profesjonalny sprzęt w nowocześnie wyposażonej siłowni. Obejrzeć okoliczne tereny z lotu ptaka na wysięgniku strażackim. Uczestniczyć w pokazie samobrony i sztuk walki. Zobaczyć, jak szybko i efektownie zmieniają fryzury swoich koleżanek uczennice technikum fryzjerskiego. Przekonać się, jak prosperuje dobrze zaopatrzony szkolny sklepik. W drugim dniu drzwi otwartych rozegrane zostały również gimnazjalne mistrzostwa regionu w grze komputerowej Counter-Strike, przygotowane i przeprowadzone przez uczniów Technikum Informatycznego. Warto w tym miejscu wspomnieć, że właśnie informatycy z klasy drugiej założyli szkolną sieć Wi-Fi, która ułatwia życie wszystkim uczniom. Dzięki nim sprawnie działa też szkolny radiowęzeł.
Drzwi otwarte we Wroniu co roku są magnesem przyciągającym rzesze gimnazjalistów i stanowią namiastkę tego, co dzieje się tu na co dzień. A dzieje się sporo, bo nasza szkoła dba o to, by jej uczniowie się nie nudzili. Efekty widać w postaci przybywających z roku na rok pucharów i dyplomów. Nieprzypadkowo uczą się tu aktualni mistrzowie Polski klas policyjnych, dwukrotni mistrzowie województwa z obrony cywilnej oraz mistrzowie województwa w piłce ręcznej. Jako jedyni w Kujawsko-Pomorskim jesteśmy objęci patronatem Wyższej Szkoły Policji w Szczytnie, Uniwersytetu Kazimierza Wielkiego w Bydgoszczy oraz jednostek wojskowych z Grudziądza i Brodnicy. Z jednostek patronackich pochodzi część uczącej we Wroniu kadry. A takiego pocztu sztandarowego jak nasz nie ma żadna szkoła w okolicy.
Drogi gimnazjalisto, szkoła to nie mury i sprzęty. Szkoła to ludzie i atmosfera. Atmosfera do nauki, zabawy, wypoczynku i rozwijania swoich zainteresowań. Jeśli chcesz zdobyć atrakcyjny zawód i spędzić swoje najfajniejsze lata w najlepszej szkole w regionie, zapraszam do nas.